Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Zatrzymałam się dzisiaj w tym pięknym, cudownym miejscu, żeby Wam opowiedzieć o dwóch produktach, które po prostu mm, jestem nimi zachwycona, bo pomogły mi w moich problemach zdrowotnych. Pierwszy to jest terapeutyczny olejek Sativa Life Full Spectrum Raw, który pomógł mi przy mojej neuroboreliozie dwa lata temu. Wyciągnął mnie z łóżka. I potem jeszcze okazało się, że okiełznał moje czternastoletnie Hashimoto. Wyniki mam rewelacyjne. Gdybyście chcieli zerknąć na te wyniki, zapraszam Was serdecznie na spotkania z naszymi ekspertami. Tam się chwalę moimi rezultatami, wynikami. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć o innym produkcie, jakim jest maść konopna. Tak wygląda. Ta maść konopna teraz bardzo pomogła mi w problemach z zatokami. Jestem właśnie na wypoczynku sanatoryjnym i okazało się, że dostałam ból zatok. Dzięki olejkowi systematycznie, który brałam co dwie, cztery godziny przy bólu i smarując dokładnie twarz i zatoki, mogłam bardzo szybko uporać się z tym problemem. Co Wam mogę, kochani, powiedzieć? Nie ryzykujcie, nie szukajcie niczego innego na aukcjach internetowych. Po prostu zastosujcie olejek terapeutyczny Sativa Life, który po prostu działa. Do zobaczenia.